O, udało się.
Udało się, witamy.
Cześć, cześć.
Bardzo się cieszę, że udało nam się połączyć.
My też bardzo. Przywitamy tu wszystkie, bo na razie to mnie tylko widać. Ja nazywam się Grażyna Kopestyńska, tutaj koleżanka.
Jola Szewczyk.
Anna Rękawek.
I Lidka Ratajczak, witam.
Nasze wspaniałe gwiazdy dzisiaj tutaj mogę gościć. No i oczywiście bardzo się cieszę, że mogę spełnić swoje marzenie i gościć tak wspaniałe kobiety, które podbiły serca milionów widzów.
No, dziękujemy.
Wow. Dziękujemy, ale nie gwiazdy.
No już można powiedzieć, że gwiazdy, bo podbiłyście, panie, ranking TikToka.
Nie, lepiej nie, bo gwiazdy gasną szybko.
No udało się jakoś tak. W zasadzie to nie planowałyśmy, ale okazuje się, że tak się stało.
Tak zanim zaczniemy i oczywiście się tak przywitamy, to zapytam, jak dzisiaj mija panią dzień.
Świetnie, dziękuję bardzo.
Owszem.
<laughs> Bardzo dobrze. Super.
Mnie też.
No to bardzo dobrze. Oczywiście teraz ja pani nam przedstawię i nie martwmy się, że jest tak mało osób, bo to wiadomo, godzina przełomowa, gdzie jeszcze pełno ludzi jest w szkole, w pracy, ale później na pewno na powtórce obejrzy o wiele więcej osób, więc teraz na spokojnie. Pytanka będą proste, nie ma się czego bać. No i oczywiście takie również maliny będą, więc mam nadzieję,
Ho, ho, ho. Będą maliny.
No, ciekawe.
że
Już się boimy.
Bo my się stresujemy,
No.
Ale maliny to co to jest? Powiedz, co to są maliny.
To takie
Wow, bo to tak ładnie brzmi, ale to chyba
na deserek.
dodatkowe pytanka od widzów.
niespodzianka.
Takie dwa, takie, które najbardziej podbiły no, serduszka pod komentarzami, więc zobaczymy, jakie to są pytania.
A! Dobra.
To czekamy.
To chyba możemy już zaczynać. Jesteście gotowe?
Tak?
Tak.
Tak.
To na dzisiejszym odcinku Wywiadu z Gwiazdami goszczę panią Grażynę, Jolę, Anię oraz Lidkę, czyli wspaniałe bohaterki TikToka oraz również założycielki wspaniałego, można by powiedzieć, XS Bandu, jakby tak bardziej skrócić, wspaniałego zespołu, który pokazuje na co dzień, jak to właśnie wygląda z pisaniem piosenek. Tutaj właśnie skłonię się do pani Ani, no i również do reszty dziewczyn, które tak wspaniale śpiewają na TikToku. I o tym dzisiaj poruszymy serca tych milionów serc. No i takie pierwsze pytanko, jakie do Was zadam, to jak to właśnie się zaczęło z tym TikTokiem oraz założenie tego wspaniałego zespołu?
To zaczniemy może od tego, jak się zaczęło założenie zespołu, bo to dwie różne rzeczy przesunięte w czasie o 4 lata, można powiedzieć. Jola powie, bo to Jola była pomysłodawczynią.
Wiesz, my się znamy już ponad 10 lat. Tak mniej więcej. A historia naszego zespołu to jest mniej więcej ponad 4 lata. Znajoma moja zadzwoniła do mnie pewnego popołudnia w sierpniu, to tak dokładnie, Koniec lata, zapraszając na spotkanie taneczno-muzyczne. No i że mogę zaprosić również swoich gości. Więc ja zaprosiłam trochę gości, ale przyszły dziewczyny. I super. Te najważniejsze osoby, najważniejsi goście przyszły, bo mieli przyjść inni jeszcze, ale one przyszły. No i pośpiewałyśmy, bo nikt więcej nie przyszedł. Historia jest też Lidii, która... A był jeden pan. Był jeden pan, który miał ze sobą gitarę i zaczął grać. Ale niestety nie wychodziło mu tak i my nie mogłyśmy przy tym śpiewać, więc Lidia wzięła od niego, poprosiła tę gitarę, zaczęła sama grać i my zaczęłyśmy się włączać do śpiewania i było tak super sympatycznie, fantastycznie, że postanowiłyśmy spotkać się jeszcze razem i pośpiewać. To już tak we cztery. Nadarzyła się też okazja z innej strony, żeby przygotować pewną piosenkę. I poprosiłyśmy Anię, ponieważ Ania i Lidia piszą teksty. Ania napisała tekst do tej piosenki. Poćwiczyłyśmy trochę. No i od tego się zaczęło, że zaczęłyśmy się spotykać. A nazwa zespołu? Myślę, że Ania tutaj.
Znaczy, może ja jeszcze dodam tu króciutko, ponieważ później jeszcze pytałaś o TikToka.
Tak.
My 4 lata śpiewałyśmy dla takiej publiczności, można powiedzieć, dla swoich znajomych tylko. No i oczywiście byłyśmy na Instagramie, byłyśmy na Facebooku, założyłam konto na YouTubie po to, żeby można było posłuchać w całości tych naszych piosenek. I na TikToka zaczęłam wrzucać fragmenty i to całkiem niedawno. Jedną piosenkę, fragmencik wrzuciłam z naszej próby. Tutaj tak dla żartu, dla zabawy, bo to właśnie wtedy testowałyśmy mikrofony solniczka, pieprzniczka. Mówię, zobaczymy, jak się to spodoba widzom TikToka. No i ten filmik wtedy miał chyba ponad 1 milion. I tak się zaczęło na TikToku. I to było całkiem niedawno, bo to było pod koniec listopada.
No i również mogę powiedzieć, że ten milion stworzył taką, można powiedzieć, wielką grupę fanów właśnie na TikToku. I jak byście się właśnie, panie, odniosły do tego, że jednak ten film, który był takim przełomowym filmem właśnie na mundialu w Katarze, który podbił te serca jednak tych 7 milionów widzów, no to jednak stało się jednak wiralem. Jak panie to właśnie zareagowały na tą wieść? No i oczywiście działo się później wiele, wiele wspaniałych rzeczy.
No my żeśmy były zadziwione, bo może ja powiem, ponieważ ja tutaj tego TikToka jakby obsługuję i patrzę, nagle w komentarzach ktoś mi napisał, że nasza piosenka jest wiralem. No więc ja pytam koleżanek, ale co to wiral, bo nie za bardzo wiedziałam.
No i zaczęłyśmy szukać. Okazało się, że to jest właśnie taki utwór, pod który filmy inni podkładają. I od tego się wszystko tak naprawdę zaczęło, bo piłkarze, to znaczy Łączy Nas Piłka, PZPN, ta strona, podłożyła swój filmik i wtedy nasza drużyna wygrała. No i jakby się to wszystko razem połączyło, słowa pasowały do sytuacji, która zaistniała, stąd myślę, że się wszystko zaczęło.
No bo jednak te Łączy Nas Piłka zbudowała bardzo dużo emocji, bo również mogliśmy panie zobaczyć na live na żywo, jak kibicowały panie naszym, można powiedzieć, kurczę, jak to powiedzieć, naszym
No piłkarzom.
Naszej drużynie, tak, naszej drużynie.
wspaniałym piłkarzom. O.
Tak, kibicowałyśmy.
No i tutaj właśnie jedna z pań tak kibicowała i właśnie TikTok też również powstał, że pani Lidia jest bardzo dobrą komentatorką.
No, to nie ja.
A, to nie, to Jola. To Jola była.
<laughs>
To
Tak,
Komentatorką to ja
Jola.
ale pani Lidka też.
byłam, a Lidia układała słowa albo melodię, tak?
Ja już nie pamiętam, ale bawiłyśmy się super. <laughs> I tak.
Tak, właśnie też w komentarzach była pani Jola, ale również pani Lidka, która też podbiła serca tych widzów, więc można powiedzieć, że obie panie bardzo dobrze poradziły sobie w komentowaniu meczu i też
No, dobrze. O. No bardzo dziękujemy. To nie jest nasza domena, wiecie. Dopiero wtedy zaczęłyśmy się troszeczkę interesować piłką.
Piłko.
Wiemy, że są dwie bramki na pewno.
<laughs> Ale jeden z widzów napisał tekst, to znaczy podał jakiś tekst i Lidia tak od ręki wymyśliła melodię do tego i powstała zupełnie nowa piosenka, no właśnie w czasie tej strefy kibica, w trakcie rozgrywek.
Może coś jeszcze.
Ale również czasami też mogą dziać się złe rzeczy, jak hejt. Czy spotkały się już właśnie panie w mediach z hejtem?
Tak.
Jak to właśnie wygląda?
<laughs> Z kapciami się spotkałyśmy.
Oczywiście.
Ale słuchajcie, bo może ja teraz chwileczkę.
Oczywiście.
Grażynka zauważyła, że ktoś napisał, ponieważ ja nie mam TikToka, więc dowiaduję się od młodych ludzi, od córki, od znajomych, od nas tutaj dziewczyn. Ktoś napisał, że jesteśmy stare kapcie. No i to było fajne, słuchajcie. I tak pomyślałyśmy, znaczy ja sobie pomyślałam, bo Grażynka coś tam, jakąś odpowiedź wymyśliła, a ja sobie pomyślałam, że stare kapcie to jest coś pozytywnego. I tak mi się skojarzyło, wiecie, było takie plemię, które się nazywało Irokezi, pamiętacie? Słyszeliście o tym? Oni mieli takie chyba, tak? Takie czubki.
Mhm, tak.
No i ci Irokezi mieli radę babć tak zwaną. I jak chcieli wyruszyć na wojnę, to musieli zasięgnąć rady babci, opinii rady babci. Jak babcie powiedziały im, że no, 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 na wojnę nie, to oni nie poszli. Wyobrażacie to sobie?
Czyli my żeśmy się poczuły jak taka rada babci może dla młodych, tak?
No potem, tak. No.
Bo chyba taki ten kanał ma być, tak żeby łączyć też pokolenia, ale też no właśnie po to, żeby pokazywać młodym ludziom jakiś kierunek działania może, tak?
No.
Jeżeli będą chcieli słuchać.
Ja również sama mogę powiedzieć, że śledzę pani TikToka, no i również cały zespół, więc jeśli osoby czasami tam piszą jakieś niefajne rzeczy, to nawet jest bardzo mało tych osób.
No właśnie, chciałam powiedzieć, że jest mało.
I szczerze mówiąc, naprawdę, no
Mimo wszystko jest mało. A my po prostu pomijamy to, bo to chyba nie ma sensu zatrzymywać się na tym.
tak. I to jest właśnie takie bardzo wow, ponieważ TikTok jest takim, można powiedzieć, społeczeństwem, gdzie jest bardzo dużo hejtu i że panie są tak ogromnym wiralem teraz na TikToku i w ogóle hejtu bardzo rzadko nie ma. To jest naprawdę wyczyn, no i również można powiedzieć świętowanie, że nie ma tych złych komentarzy.
To znaczy my może bardziej do tego, ja przynajmniej bardziej do tego podchodzę w ten sposób, że oczywiście każdy może mieć swoje zdanie, jak się komuś nie podoba coś, to może to napisać. Natomiast wszystko trzeba pisać no, w taki jakiś kulturalny sposób. Jeżeli ktoś to robi w niekulturalny sposób, no to staramy się odpowiednio odpowiadać, tak żeby ludzie nauczyli się normalnie ze sobą rozmawiać, tak zwyczajnie. Nikomu nie...
Ja dodam tylko, ale łagodząc tę wypowiedź, nie na zasadzie piłeczki ping-pongowej, tak?
No właśnie.
Miałaś jeszcze pytanie, skąd jest nazwa zespołu, prawda? Tak?
Halo, coś tam się zaczęło.
Coś nam się chyba zacięło.
Halo?
Słyszymy się?
Zacięło się.
Coś tak, coś z internetem pewnie.
Jesteś?
Nie wiem, czy my się słyszymy, czy widzimy, a
Tak. Coś się nam zacina.
tak.
Może jeszcze raz się połączyć.
No już powinno być.
Powinno tak, coś nam się, tak, coś widocznie
O, teraz
Bo to
internet się zacina.
zacięło.
Teraz chyba słyszymy.
ale ja dobrze słyszę, to najważniejsze.
Tak? Aha.
Może być.
Opóźnienia są jakieś.
Tak, jest dobrze teraz już.
Okej.
Tutaj właśnie był te pytanie właśnie o właśnie zespół, jak to się właśnie stało, że taka nazwa.
Mhm, to Jola.
No to Ania? Nie.
Ania?
Ania teraz może.
No to jest troszkę długa historia, bo zaczęło się od naszego spotkania na takiej okazjonalnej imprezie.
I odpowiednio do tej imprezy powstała nazwa XS Band, którą zresztą chyba moja Monika, moja córka podpowiedziała. <clears throat> I potem na jakiś czas ta nazwa do nas przylgnęła, a potem zaczęliśmy sobie tak myśleć, że no XS to tak w rozmiarówce to jest taki fajny rozmiar, może tak <laughs> warto by się było przymierzyć do tego.
O tak, tak.
A poza tym, słuchajcie, też nasza twórczość, nasze działanie artystyczne też ma taki wymiar XS. Także chyba na razie przy tym <laughs> pozostaniemy.
Tak jest. Czyli było jednorazowo, a zrobiło się dłużej.
No właśnie.
Tam jeszcze można dodać, że XS Band, taki zespół o takiej nazwie, gdzieś za granicą istnieje i dlatego dodałyśmy Poland, żeby się odróżniać od tego zespołu.
No i również, no i można powiedzieć, że to już wspaniały, wspaniały właśnie zespół i mam nadzieję, że będzie się jeszcze bardziej rozwijał. No i również przejdźmy teraz do pytań, które najbardziej zaciekawiają widzów, czyli jak to właśnie wygląda u Was na co dzień? Bo jednak wychodzicie panie z domu i czy widzowie panie rozpoznają może na ulicy, czy może się jeszcze tak nie spotykaliście?
O. Całe szczęście nie, jeszcze. <laughs> No tak, na początku troszeczkę było takich sygnałów, jacyś lokatorzy tam się uśmiechali <laughs> trochę, ale całe szczęście, że już jest spokój. No, ja nie lubię takich rzeczy w zasadzie <laughs> za dużo, bo to nie jest ten poziom jeszcze, żeby, znaczy nie wiem, no, są ludzie, którzy kochają takie rzeczy, ale ja raczej się chowam, <laughs> żeby, no dobra.
Co? No najbardziej...
Lidia się chowa, ale słuchajcie, ja się nie chowam, ale też jakoś specjalnie nie rozpoznają.
O.
Oczywiście znajomi nas rozpoznają.
No znajomi
Zakładamy maski na co dzień.
Tak.
sąsiedzi, oczywiście, że tak, znajomi sąsiedzi, ale to nie jest tak, że my idziemy i ktoś nas prosi o autograf.
Zorro.